Ponad 3000 pacjentów przyjętych na oddział szpitalny, przeszło 5000 obsłużonych przez Izbę Przyjęć. Do tego m.in. 1181 wykonanych zabiegów operacyjnych czy 4813 wyjazdów karetek. To tylko część liczb z działalności Zachodniego Centrum Medycznego za 2020 rok.
To już 2 lata, odkąd zaczęliśmy wprowadzać zmiany w naszym szpitalu powiatowym. 2 lata ciężkiej pracy, 2 lata decyzji, nad którymi pracowaliśmy bardzo długo i widać już po chociażby liczbach i statystykach, że odnoszą one niesamowity skutek. Zmniejsza się roczna strata w stosunku do straty, jaka była przewidywana jeszcze 2 lata temu. Również otwieramy kolejne działalności, zwiększa się liczba urodzeń chociażby na oddziale ginekologiczno-położniczym. Przybywają do nas do pracy kolejni lekarze, jest też personel, który świadczy usługi na najwyższym poziomie.
Rozwój szpitala jest widoczny, a placówka potrzebna jest mieszkańcom całego powiatu, wszystkich gmin, o czym świadczą liczby. Ze szpitala korzystają także osoby spoza powiatu.
Jeśli mówimy już o statystykach, to oczywiście musimy mówić o ilościach pacjentów, których przyjęliśmy na oddziały, o ilościach wykonanych operacji, o narodzinach już przed chwilą mówiłem, o ilości wyjazdów karetek, o przyjęciach w nocnej i świątecznej pomocy, którą świadczymy w Gubinie. To są liczby, które pokazują, że szpital jest potrzebny w naszym powiecie i ze szpitala korzystają wszyscy mieszkańcy, nie tylko Gubina, nie tylko Krosna Odrzańskiego, ale również gmin powiatu, które znajdują się na terenie powiatu krośnieńskiego, ale również mieszkańcy powiatów sąsiednich. Sporo rodziców, sporo mam decyduje się na to, żeby rodzić w naszym szpitalu. Są bardzo zadowolone, co zresztą widać po komentarzach, czy to w prasie, czy w mediach społecznościowych.
409 to liczba noworodków, które przyszły na świat w 2020 roku w Zachodnim Centrum Medycznym. Szpital powiatowy od początku swojej działalności jako Zachodnie Centrum Medyczne może pochwalić się już liczbą przeszło 1000 noworodków, które przyszły na świat właśnie w tej placówce. Nikt nie musi się wstydzić działalności szpitala.
Możemy być dumni z każdego obszaru działalności szpitala, z każdego obsłużonego pacjenta. Oczywiście są pacjenci, którzy bywają niezadowoleni, co dają wyraz też w różny sposób. Do mnie czasami wpływają różne opinie negatywne, czy to w prasie lokalnej się pojawiają, natomiast ich jest zdecydowanie mniej niż tych pozytywnych ocen. Cieszę się bardzo, że nasz oddział ginekologiczno-położniczy rzeczywiście pobija rekordy. To są rekordy urodzeń, które były na początku lat 90. Tak wynika przynajmniej ze statystyki urodzin z Urzędu Stanu Cywilnego, jakie otrzymaliśmy z terenu gminy Krosno Odrzańskie. Natomiast Już widzimy, że i kadra, i obsługa szpitala robi wszystko, żeby przyciągać rodziny, przyciągać mamy, żeby przekonać do tego, że u nas jest przede wszystkim bezpiecznie, że u nas jest profesjonalna obsługa, profesjonalne zakwaterowanie w szpitalu i to bardzo cieszy. Taki plan sobie przyjęliśmy, natomiast nie spodziewaliśmy się, że efekty przyjdą tak szybko.
Warto wspomnieć też o świadczeniach udzielonych w ramach nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej. To ponad 8 tysięcy świadczeń, w tym na przykład 3248 ambulatoryjnych porad lekarskich czy prawie 4000 ambulatoryjnych świadczeń pielęgniarskich. Zachodnie Centrum Medyczne swoimi statystykami udowadnia, że warto w nie inwestować.